Samorządowy Ring, Łukasz Chybiński, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W naszym studiu Janusz Kubicki, prezydent Zielonej Góry. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora, serdecznie witam wszystkich państwa.
Panie prezydencie, od wyborów prezydenckich zaczniemy, bo z panem nie miałem jeszcze okazji na ten temat porozmawiać. Już z parlamentarzystami rozmawiałem na gorąco zaraz po wynikach. Czekałem na środę specjalnie, żeby z panem się spotkać. Jak prezydent stolicy województwa skomentuje wyniki wyborów prezydenckich?
Cóż, no, wynik pokazuje, że po pierwsze jest druga tura, pokazuje rzecz, o której mówimy wszyscy chyba od dawna, że jest w Polsce chęć zmian. No bo de facto wynik Pawła Kukiza pokazuje, że jest coraz większa grupa osób, która szuka swojego miejsca, odrzucając to, co istnieje do tej pory, czyli szuka czegoś nowego. No, wynik prezydenta Komorowskiego również pokazuje na to, że sam jak to nazwał, żółta kartka dla obozu władzy została udzielona, więc warto, żeby wszyscy z tego wyciągnęli pewne wnioski. Choć jak patrzę to, co się dzieje w tej chwili w telewizji i słucham kolegów z jednej i z drugiej strony, to wolałbym, żeby wybory zakończyły się w tą niedzielę, która miała, jest za nami, bo, bo podejrzewam, że przez dwa tygodnie usłyszymy festiwal nienawiści, kłamstw, oszustw. Jest to dla mnie przerażające. Mam już czego czasami też słodko jakby pewnie dość, tak jak pewnie wszyscy ludzie, bo, bo no, robi się już niemiło. Eee, zaostrza się ta walka wyborcza. No tak naprawdę z tego wszystkiego moim zdaniem eee, niewiele wynika, bo tak naprawdę jakbyśmy popatrzyli na to, co będzie na końcu tej drogi, to chyba nikt nie potrafi nam odpowiedzieć, czy cokolwiek się zmieni, a tych zmian oczekujemy, choćby nawet przez to, co było powiedziane przeze mnie, przez wynik Pawła Kukiza. Jestem zwolennikiem dalej idących zmian, o których mówię od dawna i bardzo często to powtarzam, no bo w Polsce mamy i prezydenta, i premiera, i Sejm, i Senat. Pytanie brzmi, czy to wszystko nam do szczęścia jest potrzebne, bo jak popatrzymy sobie, to podejrzewam, że większość z mieszkańców nie tylko i wyłącznie Zielonej Góry, ale całej Polski nie jest w stanie wymienić swoich parlamentarzystów, którzy ich reprezentują.
Oczywiście.
No tak, ale to pytanie brzmi, po co nam nasz tylu? Plus stu senatorów, no wszyscy już od dawna mówili, że Senat trzeba zlikwidować, ale tak naprawdę tylko wszyscy o tym mówią, więc być może warto usiąść do stołu, choć boję się, że nigdy tego stołu nie będzie i zróbmy rozwiązanie, że być może no, prezydent niech przejmie funkcję premiera, bo, bo być może premier jest nam niepotrzebny, niech jednak odpowiada za całość polityki w skali całego państwa. Ja bym się wcale nie gniewał, gdyby tak to miało miejsce, bo bardzo często słyszymy, że prezydent kosztuje nas tyle i tyle, a de facto nic nie robi, tak?
Albo że rząd swoje, a prezydent swoje.
A prezydent swoje, więc być może warto to zlikwidować, być może warto zlikwidować Senat, być może warto zlikwidować o połowę liczbę posłów, a dlaczego ma być ich czterystu, a nie dwieście na przykład, więc ja jestem zwolennikiem rozwiązań tego typu i na każdym szczeblu idąc do dołu być może warto się zastanowić nad tym, aby polikwidować te różnego rodzaju struktury, które są, one kosztują, a niewiele wnoszą. I może wtedy Polska pójdzie bardziej do przodu, więc tego nam w tej chwili potrzeba, chyba jasnego przekazu, jaki jest nasz kierunek. Natomiast jest problem, nie tylko i wyłącznie w Polsce, ale w całej Europie, problem młodych ludzi. Młodzi ludzie w każdym z państw, przecież pamiętamy i Hiszpanię, ostatnio protesty młodych ludzi, nie widzą swojej przyszłości. Mają z tym, z jasnym określeniem tego, jak będzie wyglądała ich przyszłość, dość duży problem.
Przestają się też młodzi ludzie utożsamiać ze swoim państwem i to jest problem dzisiejszego świata.
Więc, więc warto się zastanowić nad tym, to jest zadanie nie tylko i wyłącznie dla polityków, ale również dla socjologów, co zrobić, aby ten trend zmienić, aby to poprawić. Być może warto zastanowić się nad tym, co kiedyś było zawsze domeną partii lewicowych, nad redystrybucją naszego bogactwa, jeżeli chodzi o świat, bo jak mówi się, że dwa procent ludzi na świecie ma w swoim posiadaniu dziewięćdziesiąt osiem procent bogactwa, to być może warto się nad tym zastanowić, że ten podział nie jest do końca równy.
To oczywiście.
No ale jak widać, lewica, która w ogóle zniknęła, bo to jest chyba też problem lewicy, która no, zniknęła ze sceny politycznej. Wszystko wskazuje na to, że lewicy w obecnym kształcie nie będzie w kolejnym Sejmie.
A to, to jest klub, z którego pan się wywodzi.
Zgadza się, ale ja bardzo często mówiłem, że warto myśleć o tym, jak się zmieniać. Ostatnim, który potrafił lewicę poprowadzić do zwycięstwa, to był prezydent Kwaśniewski, który potrafił jednoczyć, a nie dzielić. A teraz mamy zawsze festiwal, że tego wyrzucimy, tamtego wyrzucimy. Czemu? No bo mówił coś, co mi się nie podobało. Patrz choćby Grzegorz Napieralski, który jest...
No i mamy przewodniczącego Millera, który tanio skóry nie sprzedaje się, nie poddaje, nie, nie rezygnuje.
No tak, ale Kalisza w S L D już nie ma, Napieralskiego w S L D już nie ma, Kwaśniewski no, jest daleko, Rosati odnalazł się w Platformie, Arłukowicza w S L D już nie ma i tak moglibyśmy wymieniać o wiele, wiele dłużej.
Oczywiście.
Cimoszewicz też gdzieś z boku. Więc jakby nie patrzeć, ludzie lewicy zostali przez tą teoretycznie lewicę odrzuceni, a okazuje się, że to, co zostało, zostało odrzucone przez wyborców, bo, bo oni nie traktują tego poważnie, więc jest tutaj jakby problem zdefiniowania od nowa sceny politycznej. Myślę, że wszyscy będziemy patrzeć z dużym oczekiwaniem, co zrobi Kukiz, w którym kierunku to pójdzie, czy on będzie dalej myślał o tym, żeby zmieniać, czy, czy, czy podzieli los, czy to Palikota, czy to Samoobrony, czy L P R-u, które były wcześniej, czy kiedyś Polska Partia Przyjaciół Piwa, czyli ludzi, którzy teoretycznie mówili, że chcą coś zmieniać, a potem praktyka pokazała, że, że niestety nie jest tak do końca.
No z tym antysystemowym podejściem Pawła Kukiza to jest tak, że jak już się wchodzi do polityki, to już się przestaje być antysystemowym.
Ale no to jest przykład Korwina, który przecież w ostatnich wyborach do Europarlamentu bardzo dobry wynik, zaszokował tym wynikiem. Teraz już niestety, bo też jest taka sytuacja, że wszyscy, którzy głosują, bardzo często oczekują, że te zmiany nastąpią bardzo szybko, a okazuje się, że jak siadamy potem do stołu i patrzymy, na czym polega władza, na czym polega rozsądne rządzenie i racjonalne, To wychodzi, że tak wszystkich tych rzeczy, które się obiecuje, zrobić się nie da.
Panie prezydencie, ja wiem, że pan by tak mógł i mógł i że pan doskonale analizuje to, co się politycznie dzieje, ale temat wyborów niestety musimy, musimy zakończyć.
Znaczy jest jedna ważna rzecz i z czego się cieszę, idźmy głosować, bo to jest ważne, nie bójmy się tego, frekwencja była niska jednak, jakby nie patrzeć, więc namawiajmy wszystkich do udziału, nieważne na kogo będziesz głosował, bo to jest twoja prywatna sprawa, każdy z nas ma prawo dokonać wyboru, czy nawet pójść, wrzucić głos, który będzie uznany za nieważny, czyli skreślić, skreślić obu, obu kandydatów, bo takie, takie prawo każdy z nas ma, ale zróbmy to, nie narzekajmy, no bo jak się posłucha, to tych osób, które narzekają, że nie ten i tak dalej jest dużo.
To też jest demokracja. A potem wychodzi, że one nie głosowały.
Tak jest, więc najważniejsze, namawiajmy wszystkich do głosowania, niech każdy głosuje z, w zgodzie z własnym sumieniem i tyle, bo to jest chyba klucz demokracji, abyśmy czuli, że mamy wpływ na coś, a mamy wpływ, takie jest moje zdanie.
To prawda. Panie prezydencie, wracamy do Zielonej Góry i tak szybko postaramy się odpowiedzieć na pytania mieszkańców, bo pojawi, pojawiło się kilka ostatnio takich znaczących. Ja bym chciał, żebyśmy zaczęli od terenów, które są w posiadaniu uniwersytetu, bo mieszkańcy zgłaszają, że uniwersytety gdzieś na przykład przy wieży Braniborskiej teraz wystawia tereny na sprzedaż, nie wiadomo co się tam, jaka inwestycja się tam pojawi i, i, i zapala się taka lampka niepokoju, taki alarm, że U Z te grunty sprzedaje, mieszkańcy w ostatniej chwili się dowiadują gdzie, co i jak.
Panie, nie no panie redaktorze, panie redaktorze, zejdźmy na ziemię, no. Wszyscy wiemy dokładnie, że jak uniwersytet sprzedaje jakiś teren i ktoś go kupuje, to najczęściej po to, żeby wybudować mieszkanie. Bo nikt rozsądny nie kupi czegoś za pięć milionów złotych, za cztery, za trzy, żeby psa na spacer wyprowadzać, bo nikt takiej działki sobie nie kupi, więc nie mówmy, że mieszkańcy nie wiedzą, bo to jest kłamstwo. Wszyscy wiemy, że jak ktoś kupuje, a nie, najczęściej jest to deweloper, to po to, żeby wybudować bloki mieszkalne. To jest punkt pierwszy, to nie podlega żadnej dyskusji. Punkt drugi. Uniwersytet ma prawo i powinien wyzbywać się majątku, który jest mu niepotrzebny, ponieważ utrzymywanie majątku kosztuje i to każdy z nas to robi.
Oczywiście tak.
Jeżeli e, mamy coś, a na coś nas nie stać, no to starczymy i nie korzystamy z tego, to się tego wyzbywamy, to, to, to jest normalne. Więc y, mamy w mieście kilka takich punktów zapalnych, gdzie tak naprawdę wszyscy jesteśmy zwolennikami tego, żeby nic się nie działo. Bo to jest troszkę e, przewrotnie z mojej strony. Powiem tak, wszyscy jesteśmy za budową. Jak jeden mąż jesteś za tym, żeby powstawały nowe bloki dla młodych ludzi, bo tak jest, ale to gdzieś tam daleko.
Ale nie pod moim oknem, tak, dokładnie tak. To, ten temat wraca w Zielonej Górze bardzo często.
Więc ja jestem zwolennikiem, żeby budować w miejscach, gdzie mamy infrastrukturę, czyli gdzie jest droga, gdzie jest gaz, gdzie jest prąd, gdzie jest kanalizacja, gdzie jest szkoła, przedszkole, sklep, służba zdrowia, bo to są te elementy, które są i komunikacja miejska, bo to są te elementy, które są wymykane przez tych, którzy no, szukają i kupują te mieszkania lub dostają je z miasta. Więc oni patrzą przez pryzmat tej infrastruktury, która jest niezbędna z ich punktu widzenia funkcjonowania. Gdzie taka infrastruktura jest? Ona jest w dużej mierze w starej części miasta Zielona Góra. I tam te elementy będą powstawały. Cóż, no ja pamiętam sprawę choćby działki uniwersyteckiej na Prostej, gdzie między innymi radni Prawa i Sprawiedliwości namawiali mnie, że tak warto tą działkę pomóc, żeby uniwersytet sprzedał, bo tam są korty, tak naprawdę wkoło jest zabudowa wielorodzinna, bo tam są osiedla domów Bloków tak naprawdę tam nie ma.
Tak.
dziewięćdziesiąt procent to są zabudowa wszystko wielorodzinna, czteropiętrowa i tam nawet był kiedyś chyba dziesięciopiętrowy wcześniak. Więc tam wszystko jest jakby w tym sensie wysokie. Mówią, tu jeszcze fajna droga, więc jakaś komunikacja, tam niedaleko szkoła. Jakoś to się uda poukładać, żeby, że tak powiem, nie przeszkadzało. No, upłynęło trochę czasu, tam była sprawa kortów i była słynna, głośna, bo, bo mieliśmy protest, że, że, że korty zostaną zniszczone.
To prawda.
No teraz y, krok kolejny, bo, bo deweloper chce przystąpić do, do budowy, kupił ten teren. Tam bodajże z tego co wiem w planach ma wycięcie pięciu drzew, no i zrobił się problem jednak, że nie do końca wszystkim to odpowiada. No cóż, ciężko jest znaleźć rozwiązanie takie, żeby ono odpowiadało wszystkim. Ja z bólem serca stwierdzam, że gdybyśmy na każdy protest, który jest, mówili tak, macie rację, to w Zielonej Górze nic by nie powstało. Bo przecież budując C R S wycięliśmy dwa tysiące drzew. I też były protesty. Budując drogę przez park, też były protesty. Natomiast myślę, że i bez C R S-u, i bez drogi przez park.
Tak, i wracamy.
Stadion żużlowy przy okazji też był.
I teraz, i teraz, i teraz bez tych inwestycji nie wyobrażamy sobie życia dokładnie.
Nie wyobrażamy sobie życia. Budowa S trzy nowa, która będzie szła, oczywiście też idzie przez las. Budowa ulicy pomiędzy Jędrzychowem a ulicą Wrocławską przez las. Więc,
Panie prezydencie, jak pan drogowy temat wywołał, ja muszę przyspieszyć, bo wybory nam troszeczkę...
więc myślę, że warto, warto, żebyśmy to wszystko też, że tak powiem, postarali się poukładać w ten sposób, żeby no jak najmniej e, konsekwencji dla tych, którzy już mieszkają, to z sobą niosło, ale żebyśmy też nie zatrzymywali rozwoju miasta.
Oczywiście, zawsze, za, zawsze znajdą się osoby niezadowolone. Panie prezydencie, co z czteropasmową drogą prowadzącą przez Zacisze? Taka będzie?
Ale ona jest, jeżeli chodzi przez Zacisze, to cztery pasy, tak, marzy mi się i wierzę w to, że zrobimy, ale do Wojska Polskiego, do góry.
Taka będzie?
Czyli tam jak mamy po lewej, po prawej mamy i Intermarché, i Netto, i Lidla, czyli żeby tam u góry na skrzyżowaniu Wyszyńskiego z Wojska Polskiego, aby powstało rondo, a tu jeszcze, żeby dojść od tej strony aż do Działkowej, przez Działkową, aż do Zjednoczenia, a dalej aż do Batorego. Taka droga mi się marzy i to gdzieś tam mam nadzieję, że kiedyś uda się zrealizować, bo to będzie zależało zawsze tylko i wyłącznie od pieniędzy i od środków finansowych.
Czyli ona nie będzie prowadzona wzdłuż Zacisza do...
Nie, nie, no tam dalej już nie, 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 tam dalej, tam dalej nie, przynajmniej nie ma takich planów, bo moim zdaniem one wcale w niczym nam by mocno nie pomogły.
No, przy okazji tam jest hospicjum, kościół, tak więc tam te cztery pasy.
No więc, ale to tym bardziej, tym bardziej, ale to moje zdanie jest takie, że to, to ten, ten wariant, o którym ja mówię, on w dużej mierze nam pomoże. Tu jeszcze można pomyśleć o tym, żeby z Zacisza pójść do Foluszowej, tam w tamtą stronę jeszcze, czyli też spróbować gdzieś rozczłonkować troszkę ruchu. Ale to, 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 to są jeszcze tylko i wyłącznie plany, które mam nadzieję, że uda się zrealizować, jak znajdziemy na to środki finansowe.
No to będziemy się tym tematom przyglądać, panie prezydencie. Czas nam się skończył. Dziękuję panu za wizytę w naszym studiu. Janusz Kubicki był państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie wszystkim Państwu.
A to był program Samorządowy Ring. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.